Była gwiazdą klubu Myszki Miki. Hity Oops, I Did It Again, Toxic, Baby One More Time śpiewali ludzie na niemal całym świecie. Przyjaźniła się z największymi gwiazdami sceny muzycznej i kina lat dziewięćdziesiątych. Nazwisko Spears przez dekady nie schodziło z nagłówków gazet za sprawą sukcesów, które odnosiła, ale również skandali, w które była wplątana. Głośno było między innymi o jej związku z Justinem Timberlake'iem, pocałunku z Madonną czy konflikcie z Christiną Aguilerą. Nastała cisza. Przez długi czas fani mogli jedynie spekulować, co naprawdę dzieje się w życiu gwiazdy. dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku po raz pierwszy od trzynastu lat Britney wydała oświadczenie na temat kurateli ojca. W bardzo emocjonalnym wystąpieniu opowiedziała, czego doświadczyła, będąc pod narzuconą przez sąd opieką. Książka Być Britney to historia dziewczyny z sąsiedztwa, która stała się ikoną muzyki pop lat dziewięćdziesiątych. Badaczka popkultury Jennifer Otter Bickerdike odkrywa blaski i cienie życia Britney Spears i całej branży muzycznej. Książka Być Britney – Blaski i cienie życia ikony pop już w księgarniach. Książkę poleca wydawnictwo S Q N.